Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. Mamy tutaj taką fajną promocję, zobaczcie, nie tutaj, to też, ale nie to, tutaj. 30% na działki, 30% na dekoracje, tutaj, tutaj, wszędzie 30%. Na rozbudowę wybiegów też 30%, no to elegancko. Ale nad czym mi najbardziej zależy? Rozbudowa sklepów. Dużo taniej. Więc ja myślę, że skorzystamy z tego. To jest trochę diamentów. Normalnie płacimy tutaj chyba 50 diamentów. A teraz mamy 14. Więc myślę, że to się opłacało. 30% taniej już będziemy mieć na... Który poziom będziemy mieć? Nie, nie wiadomo na który poziom. Nie pokazuje nam na sklepiku na który poziom. Się zastanawiam nad tymi, ale tu już jest o 42 diamenty, więc już jest troszkę więcej. Tu jest jeszcze za 14. Możemy tego. Już jest 50 coś, to już nie. No i tyle. Myślę te tańsze takie na razie poulepszamy. O kurde, 170 diamentów mi tylko zostało. Dobra, teraz jeszcze co jest jeszcze w tej promocji fajnej? Też te, no jakby to powiedzieć, działki, gdzie? Działki można taniej kupić. Troszkę katar mam, więc tak troszkę będę przez nos gadał. Mamy działki tańsze do kupienia. Więc ja sobie tutaj poszukam. Tutaj gdzieś były działki po 300 tysięcy. Zaraz je znajdziemy. O, tutaj bierzemy działeczkę. Tutaj jest za 35, to nie. Tutaj bierzemy działeczkę. I te już mamy połączone, tak? Ładnie już są połączone. Rozdziela nas ich tutaj jedna mała działeczka. Tutaj znów się będzie rozdzielać. Tutaj znów możemy kupić. Elegancko. I ta nas rozdziela tutaj z tym wszystkim. Tutaj nas chyba te wszystkie rozdzielają. Ale tutaj mamy drogę.
I musielibyśmy albo tą działkę kupić, albo tą kupić, żeby to połączyć. Bo tu nie mamy możliwości dojścia tutaj z drogą. Tu jeszcze nie jest odblokowane. Tu mamy taką działkę wykupioną chyba na dekorację, bo na nic. Tutaj nie jest połączona, też nie można jej połączyć z niczym. Tak patrzę, które można, żeby ich było, żeby była możliwość dołączenia tych działek. No tutaj mamy drogę tutaj. Tutaj byśmy dołączyli. Jakbyśmy tą kupili, to wtedy byśmy to połączyli całe. Ale teraz nie mamy takiej możliwości. Ja myślę, że chyba będzie trzeba tutaj to wykupić. Na przykład tą działkę wykupić za 105 diamentów. I wtedy będziemy mieć możliwość tutaj połączenia tego drogą jakąś. I myślę, że tak będzie trzeba zrobić, no bo co tu inaczej zrobić? Co tutaj inaczej wykombinować? No, tu mi zwrócą mi 5 diamentów, tak? No. A nie, tyle mi zwrócą, 84 diamenty mi zwrócą, tak? Jeszcze. Tak myślę, że tyle mi zwrócą. Dobra, to jak mi tyle zwrócą, to będę miał na coś. To wiecie co, ja to kupuję. Tą działkę szalejemy, szalejemy. Ludzie, szkapa szaleje, szkapa się nie przejmuje, szkapa szaleje. Tutaj nie obrabiamy zwierzątek, a szalejemy. No może podlejemy sobie tak do odmiany. Troszkę tych roślinek sobie podlejemy, bo tam mam misję niezrobioną na dole. Więc trzeba by było to podlać i tą misję zrobić, nie? Tak myślicie? Ja też tak myślę, że trzeba by było. Ta misja tutaj, o tej mówię. Ta misja by musiała wpaść. I tutaj będę miał miejsce znów na dodawanie tych wszystkich roślin do podlewania. Sobie wszystkie rośliny wrzucę sobie tutaj w jedno miejsce. Bo tutaj chyba nie ma połączenia. Zaraz zerkniemy. Tylko no, podlejemy to wszystko, no bo trzeba to podlać. Tutaj nie ma połączenia, ale u góry chyba było połączenie. Zaraz sprawdzimy. Zaraz tutaj wszystko będzie wiadome.
Jeszcze troszkę. Dobra. Zadanie już zaliczyło, więc już by nie było trzeba podlewać, ale... Aha, no nie ma to połączenia. Z tej strony nie ma to połączenia, ale ma to z drugiej strony połączenie, więc można tutaj dojść spokojnie. Tutaj trzeba by było na przykład tą działkę wykupić. Droga. Albo tą. Jest. Nie wiem, czemu te działki niektóre są takie drogie. Skąd oni te ceny wzięli? Skąd oni te ceny wzięli na te działki za taką ilość diamentów? Przecież to jest kurna kilkanaście stówek, żeby te działki wykupić. Ja nie wiem, czy 2000 starczy, żeby te działki kurna wykupić. Takie koszty normalnie. Dobra, i to tutaj jest zrobione. I wracamy tutaj. Tutaj mamy połączenie fajne. Tu możemy zrobić troszkę dróżkę. Czyli musielibyśmy coś wywalić. Obstawiam, że tutaj jest droga. To musielibyśmy to przestawić tutaj. No i kijowo tutaj drogę i zostanie nam tyle miejsca. Trochę kijowo. Trochę kijowo. Aha, a tutaj jest droga. Ale zaś nie ma tutaj drogi. Tutaj jest ten zimowy, dobra, tutaj jest. Ten wybieg jest tej samej szerokości co ten. No nie, to tutaj nic nie postawimy, po prostu trzeba by tu było zrobić drogę, tu przy kraju. A tutaj jakieś wybiegi powiększyć albo coś może. Gdzie mamy wybieg z tymi zajcami? Tu jest. Ile takie powiększenie? 22 tysiące. Ja myślę, żebyśmy go sobie wzięli i właśnie jego, tylko że teraz mi tu nie wejdzie. Myślałem, żeby zrobić taki podłużny, żeby on tu na to całe weszedł. Żeby był ten wybieg taki podłużny tutaj drogą na prosto, a jego tak rozciągnąć aż tutaj pod same. Wtedy by tu weszło więcej tych zwierząt. Myślę, że całkiem dobry pomysł by był. Tylko teraz byśmy musieli tutaj drogę dołączyć. Czy my mamy jakąkolwiek drogę? Tutaj mamy 6 takiej drogi.
Nie, to nie tak. To musi być tutaj. Ta droga musi być tutaj, z tej strony dana. Aha, to nie da rady tak, bo teraz nie będzie drogi do tego. To czyli musiałaby być zamiana. Czyli ten by musiał być, nie wiem, gdzieś tutaj. Ten by musiał być 17 diamentów. I to już na rabacie. Tak, taka droga rozbudowa. Ten by musiał być tutaj. Ten by musiał być tutaj. I tą drogą by to musiało być teraz połączone. Ale już zaś nie mam drogi. Tutaj mam drogę. O, mogłoby być tak, nie? Na przykład. I tutaj dołączone. No i czemu mi tutaj droga nie wchodzi? Powinna mi tutaj wejść ta droga. Wchodzi, widzicie, wchodzi. No to po prostu coś było krzywo danego. Ale teraz mi weszła droga fajnie. O, dobra. No i tak by musiała być droga. Nie? Tak mi się wydaje, że tak by to musiało być. Znów całą kasę wyczerpiemy. I teraz wydaje mi się, że to jest to, co musimy tutaj powiększyć, żeby szło tam dojść. Czyli to jeżeli wykupię to, to mamy dojście tutaj do dołu, tutaj do tego, no i tutaj ewentualnie, jeżeli by tu drożka weszła, ale na pewno wejdzie, bo to jest po dwóch stronach, tylko przy linii, czyli tu dróżka wejdzie, więc mamy dojście tutaj i tutaj, tego tutaj całego pola można tutaj dróżkę zrobić, a można by było jeszcze to wykupić, ale nie mam 35 diamentów, więc tego nie wykupię. Tutaj mamy aha, to jest suma wydanych diamentów, a zwrócą mi 23 diamenty, tak? Myślałem, że tyle mi zwrócą, co tu jest, a nie. Zwrócą mi 23 diamenty, mi zwrócą. No nie powiem, żeby to była jakaś bogata rzecz, no ale cóż poradzić, no. Mogliby więcej zwracać, tak nie wiem, z 50% albo nie wiem, z 70% na przykład zwracać, nie? To obstawiam, że masę ludzi by wszystko wykupywało.
No a tu na 25% to trzeba 2000 diamentów wydać. Nie. Gdzie my to tam wydamy tyle diamentów? No nie ma takiej opcji. I żeśmy i tak dużo zrobili tutaj, biorąc wykupywanie tutaj tych diamentów, wszystkiego. To i tak nas zeżarło. Teraz jeszcze to ponaprawiamy. Tutaj wszystko to też nam kasa zejdzie. O, bo ja tu mam, widzicie? Na dwóch wybiegach te. Jakbym powiększył ten wybieg do takiego giganta. Czemu to tu nie wchodzi? Co jest? Aha, nie był przesunięty o jeden, dobra. Ale mi kasę wcina. I mogę maksymalnie 9 zwierząt tutaj wsadzić. No fajnie, ale zostało mi tylko 300 tysięcy. Czyli mogę złapać te z tego wybiegu i je wsadzać tutaj. I będzie wszystko za jednym razem będzie obrobiane i robione. Jakieś dekoracje też mogę przenieść w sumie sobie tutaj. Nie muszę mieć wcale takiego pustego tego wybiegu. Zobaczymy, czy tam jeszcze jakiś zajc jest. To jeszcze jeden. No, tak się mi zdawało, że gdzieś jeszcze był trzeci. Ile mamy? 7 z 9. To jeszcze mogę tam dołożyć. Ale nie mam pojęcia, czy jeszcze gdzieś w ogóle są. Może być tak, że już nie ma nigdzie. Już wszystkie jakie były, to są wsadzone. Dobra, pingwinek, pingwinek. No nie będę tak wycierał. Tutaj mamy do naprawy i do wycierania. Dobra, co tutaj? Tutaj nie mamy kuwetek, więc nie naprawimy sobie automatem, nie wyczyścimy, bo się nie da. Denerwują mnie te pojedyncze taki te. No, jeszcze się nie dorobiłem wszędzie, żeby mieć full wypas, ale powoli.
Chciałem powiedzieć, co tu w ogóle jest. Tego misia białego nie było w ogóle widać. Tak schowany, że go nie było widać. Chciałem powiedzieć, co tam za zwierzę w ogóle siedzi. Jak żadnego nie widać. Już jak myślę, że króliki tutaj gdzieś siedzą. Dobra, tutaj mamy porobione wszystko fajnie. Myślę, że one się tam dobrze mają. Teraz siedzą razem. Mają tak dużo miejsca do biegania, więc myślę, że im tam dobrze. A w razie czego chyba jeszcze jakieś mam w ekwipunku. Zaraz sobie zerkniemy. No jasne, jest jeden. Jeden już tutaj jest. Jeszcze zerkniemy, czy nie ma jakiegoś, żeby wrzucić. Jak jest miejsce, to trzeba wrzucić ich, nie? No później jak będzie misja, będą potrzebne, no to się ich będzie wyciągać. Na razie można wrzucać. Jeszcze jeden się zmieści. No i dobra. To byśmy tu mieli. Porobione elegancko. Patrzymy, co tu mamy za misję. Tutaj nic. Tutaj mamy misję, a hodować nie możemy, bo mamy zajęte, ale mamy wyhodować malutkiego pingwinka. A tutaj anakondę, a później wypuścić na wolność dwie anakondy. No to pierwsze musimy wyhodować tą drugą anakondę, a później możemy sobie je wypuścić. Więc myślę, że troszkę czasu nam to jeszcze zajmie, zanim to wyhodujemy. Ale nam krzyczą te zwierzątka. No i dobra, troszkęśmy diamentów wszystkiego powydawali. Jak się Wam filmik podobał, łapka w górę, komentarz mile widziany i do zobaczenia. Cześć Wam!